Szanowni Państwo, mam nadzieję, że dobra wiadomość, koniec wakacji, a Państwowa Komisja Wyborcza w dniu dzisiejszym podjęła uchwałę w sprawie sprawozdania finansowego Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość z wyborów do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej przeprowadzonych w dniu 15 października 2023 roku. Jest to uchwała numer 316, także to liczba też świadczy o pracy Państwowej Komisji Wyborczej, że w zasadzie codziennie jedna uchwała. Mianowicie Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie artykułu 144 paragraf 1 punkt 3 litera A i E Kodeksu Wyborczego postanawia odrzucić sprawozdanie finansowe Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość o przychodach, wydatkach i zobowiązaniach finansowych tego komitetu, w tym o uzyskanych kredytach bankowych i warunkach ich uzyskania związanych z udziałem w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej przeprowadzonych w dniu 15 października 2023 roku z powodu naruszenia artykułu 132 paragraf 5 oraz artykułu 135 paragraf 1 w związku z artykułem 199 paragraf 1 i artykułem 259 paragraf 1 Kodeksu Wyborczego. Proszę Państwa, skutki są takie, że Prawo i Sprawiedliwość jako partia polityczna uzyskała największą ilość mandatów i ta dotacja dla Komitetu Wyborczego wynosiłaby przeszło 38 milionów złotych, ale na skutek przekroczenia, gdzie tu Państwowa Komisja Wyborcza uznała, że powyżej 1%, to ta dotacja będzie umniejszona o 10 milionów złotych, czyli będzie wynosiła 28 milionów. Natomiast skutki są poważniejsze, jeżeli chodzi o subwencje dla partii politycznych, dlatego że ta subwencja w ciągu najbliższych 3 lat ta partia będzie pozbawiona, o ile, bo tu proszę Państwa istotna rzecz, od tej uchwały służy prawo złożenia skargi do Sądu Najwyższego w terminie 14 dni. I proszę bardzo, może pytania.
W całości będzie pozbawiona subwencji?
Jeżeli Sąd Najwyższy oddali skargę albo Komitet Wyborczy nie złoży takiej skargi, to faktycznie w całości.
Jaka była kwota tej subwencji na kolejne lata w sumie?
To może pan dyrektor od zespołu finansowania partii politycznych i kampanii wyborczej. Proszę bardzo, panie dyrektorze.
To prosimy, panie dyrektorze,
Poprosimy bliżej.
Tak, może bliżej właśnie panowie.
jaka byłaby ta całkowita kwota kary i co się na nią składa, jakie komponenty?
Bezpośrednimi konsekwencjami uchwały Państwowej Komisji Wyborczej stwierdzenia naruszenia przepisów kodeksu wyborczego dotyczących finansowania kampanii wyborczej jest po pierwsze Stwierdzenie, że środki finansowe czy równowartość niepieniężnych wartości, które komitet zgodnie z uchwałą Państwowej Komisji Wyborczej przyjął, podlega przepadkowi na rzecz Skarbu Państwa. Jest to kwota ponad 3 600 000 złotych zgodnie z treścią uchwały Państwowej Komisji Wyborczej. Kolejną konsekwencją jest obniżenie dotacji podmiotowej, którą otrzyma partia polityczna Prawo i Sprawiedliwość w związku z udziałem w wyborach do Sejmu i do Senatu. To obniżenie zgodnie z przepisami ustawy Kodeks Wyborczy następuje o trzykrotność kwoty, która została przyjęta niezgodnie z przepisami Kodeksu Wyborczego, czyli dotyczy to kwoty ponad 10 milionów złotych. Również przepisy Kodeksu Wyborczego przesądzają, że odrzucenie sprawozdania Komitetu Wyborczego powoduje obniżenie rocznej subwencji przysługującej partii politycznej o trzykrotność kwoty, która została uznana za przyjętą niezgodnie z przepisami Kodeksu Wyborczego, czyli coroczna subwencja należna partii Prawo i Sprawiedliwość ulega również obniżeniu o kwotę ponad 10 milionów złotych. Natomiast kolejną konsekwencją, która już nie zależy bezpośrednio od dziś podjętej przez Państwową Komisję Wyborczą uchwały, jest ewentualność utraty przez partię prawa do subwencji na okres 3 lat na skutek odrzucenia sprawozdania finansowego, rocznego sprawozdania finansowego partii politycznej, która to uchwała jeszcze nie została podjęta, więc jest to ewentualne przyszłe następstwo tego, co dziś zdecydowała Państwowa Komisja Wyborcza. Pomiędzy uchwałą dotyczącą sprawozdania Komitetu Wyborczego, a uchwałą dotyczącą rocznego sprawozdania partii jest związek, no ale ten związek i ostateczną decyzję w sprawie sprawozdania finansowego partii politycznej Państwowa Komisja Wyborcza podejmie w nieodległym, ale jednak przyszłym terminie, bo jeszcze to sprawozdanie roczne partii nie zostało zbadane.